O Arathie stąpają najróżniejsze rasy posługujące się inteligencją, zupełnie jak na naszej Ziemi. Jak w porównaniu do naszej planety, różnorodność pomiędzy inteligentnymi rasami jest o wiele większa i bardziej wyrazista, a tak właściwie różne rasy potrafią się od siebie różnić wszystkim. Ale jak doszło do powstania tych stworzeń posługujących się inteligencją, jaka jest ich historia i czemu one się charakteryzują, i jak i gdzie dokładnie żyją, na te i wiele innych pytań odpowiem sobie w tym odcinku Encyklopedii Arath. Zapraszam. Arath może się pochwalić niesamowitą różnorodnością ras. Na tej planecie można spotkać od wielkich jontanarów do małych zielonych goblinów. Niestety różnorodność wiąże się z konfliktami. Trzeba powiedzieć, że konflikt ras jest jednym z głównych silników napędowych większości wojen. Jednak wpierw trzeba sobie powiedzieć, jak w ogóle powstały te inteligentne rasy? Cóż, historia inteligentnych ras zaczyna się tysiące lat temu. W mrokach podziemi żyła rasa troglodytów, która na przestrzeni lat rozwijała się, by przetrwać w tych brutalnych podziemnych warunkach. Potrafili uprawiać grzyby, budować domy, tworzyć wyposażenie czy opracowywać różne strategie czy taktyki walki, chociaż trzeba powiedzieć, że były one dosyć prymitywne. Ale wracając, i tak sobie ci troglodyci żyli przez tysiące lat w tych jaskiniach, aż w końcu zaczęło ich ciekawić, co kryje się za wrotami, z których wchodzą te bolesne promyki światła. Życie w jaskiniach, gdzie światło nie dochodzi, sprawiło, że troglodyci mieli skórę, która była bardzo wrażliwa na słońce. Zaraz chwila. Czy to oznacza, że troglodyci są graczami League of Legends?
Myślę, że lepiej dać temu spokój.
No to tak jak mówiłem, życie w jaskiniach, wrażliwa skóra na słońce, jednak w końcu pewna grupka troglodytów wyszła na powierzchnię i odkryła świat powierzchni. Była to wielka sensacja wśród podziemnego ludu i wtedy rozpoczęły się masowe imigracje troglodytów na powierzchnię. To wtedy właśnie spostrzegli ich bogowie, którzy za pozwoleniem władców żywiołów, ponieważ wygląd troglodytów obrzydzał nawet ich, i zmienili ich formy wedle swej wizji i tak oto powstała większość znanych nam ras. Jednak oczywiście są wyjątki od reguły, niektóre rasy mianowicie powstały w inny sposób i nie była to tylko potrzebna ingerencja boska. I dobrym przykładem takiej rasy będzie ta, którą sobie teraz omówimy. Bardziej basicowo się chyba nie dało. Ludzie są zdecydowanie najliczniejszą rasą, jak i tą najbardziej rozgałęzioną na całym Arathie. Na każdym kontynencie, w każdym regionie można spotkać ludzi. Skurczybyki wiele tysięcy lat temu rozprzestrzenili się na cały Arath. Dzięki temu, że mnożą się jak zające, udało mi się uzyskać status najważniejszej rasy na Arathie. Jednak skąd w ogóle wzięli się ci ludzie? I widzicie, tu pojawia się problem. Pochodzenie i geneza ludzkości jest nieznana, żaden Bóg nie przyznaje się do ich stworzenia. Istnieją jedynie teorie mówiące o naturalnej ewolucji bądź mieszaniu się ras. Jednak wiadomo jest tylko, że pewnego dnia pojawiły się spore ilości grup ludzi, które zaczęły się rozprzestrzeniać w środku kontynentu, zakładając tam w końcu swoje królestwa. Dlatego środek kontynentu nazywany był niegdyś środkowymi królestwami. Co do samych ludzi, są oni średni jak na standardy innych ras wzrostu, posiadają zazwyczaj bardziej smukłą budowę ciała oraz są stosunkowo słabi w porównaniu do innych.
Dożywają około maksymalnie 120 lat, natomiast w jednej kwestii ludzie zawsze byli oryginalni. Widzicie, od początku swego istnienia ludzie posiadali wiele twarzy, potrafili być sojusznikami bądź zdrajcami, potrafili wpierw udawać przyjaznych, by potem zaatakować z zaskoczenia. Nie byli przesadnie agresywni czy pokojowi albo uszlachetnieni. Mieli różne cechy charakteru i dostosowywali swój charakter do swych potrzeb, czego inne rasy wtedy nie potrafiły i to właśnie ludzie owych ras tego nauczyły. Podsumowując, o ile ludzie nie są jacyś fizycznie przesadnie silni, to swoją liczebnością, wszechstronnością i sprytem nadrabiają owe braki i zdecydowanie są oni najbardziej dominującą rasą na Arathie. Gnole ze swego wyglądu przypominają hienę o posturze człowieka. Przodkowie gnoli wywodzą się z skalistych wzgórz Klirgoru. Stada tych stworzeń przybyły do Ravorii, gdzie z powodu łaski Malacha zostały przemienione w istoty, jakie znamy dzisiaj. Gnole są nieco mniejsze od ludzi, posiadają bardziej zgarbioną sylwetkę, mimo ich smukłej budowy są wyjątkowo silne i niesamowicie zwinne. Posiadają ostre kły i pazury po swoich przodkach. Dożywają maksymalnie do około 85-90 lat. Same gnole są bardzo agresywną rasą, gdy poniesie ich duch walki, potrafią wpaść w szał bojowy, który zamienia ich w istne zdziczałe bestie, które używają swoich kłów i pazurów do rozrywania swych przeciwników. Są może inteligentne, ale sprytu i taktyki im brak. Gnole wolą raczej rzucić się w wir walki, co wychodzi im zdecydowanie najlepiej. Gnole zamieszkują bagnistą Ravorii na zachodzie Engarathu, gdzie tam współistnieją ze swoimi duchowymi braćmi, jaszczuroczłekami oraz liczną populacją ludzi, która postanowiła przyjąć raworiańską kulturę. Gnole są znane ze swych poezji i artystycznych dzieł. Gnole z jakiegoś powodu mają smykałkę do wszelkiego rodzaju sztuki czy filozofii. Raczej wolą zachowywać spokój i rozwiązywać konflikty pokojowo, co nie zmienia faktu, że w każdym gnolu drzemie prawdziwa bestia. Podsumowując, gnole to zwinne, dzikie i silne istoty umiejące zasiać duży zamęt w szeregach wroga. Niestety ich brak sprytu, czy że tak to ujmę, naddzikość, sprawia, że raczej w większości sytuacji są pospolitym mięsem armatnim, ale za to są dobrymi artystami i filozofami. Jaszczuroludzie są oczywiście krzyżówką jaszczura i człowieka, posiadają wyprostowaną posturę, zazwyczaj w 95% przypadku niebieskie łuski, są mniej więcej wielkości człowieka, dożywają około do 100 lat. Mają idealny wręcz wzrok, jeśli myślicie, że elfy to celne skurwysyny, to jesteście w dużym błędzie. W porównaniu do jaszczuro-człowieka, elf jest ślepy.
No weź, już mnie ręka boli. Kalekę wysłali. Nie dość, że w lewym oku mam minus 5 dioptrii, to jeszcze prawego nie mam. Prędzej się zesram, niż trafię w to okno. O, już mi się zbiera.
Z tego też powodu jaszczuroczłeki służą głównie jako strzelcy w wojsku Ravorii, posiadają też bardzo wyostrzone zmysły i potrafią się poruszać bezszelestnie, i bardzo zwinnie. Te wszystkie czynniki sprawiają, że istnym piekiem jest walka z nimi. Zostali stworzeni przez Malacha z żywej krwi i byli pierwszą inteligentną rasą w Ravorii. Tak jak ich gnoli duchowi bracia, jaszczuroludzie mają liczne kły i ostre pazury, jednak rzadko kiedy ich używają w walce, co jest to oznaką, że nie potrafią być tak dzicy jak gnole w ogniu walki. Razem z gnolami zamieszkują Ravorni i wspólnie to królestwo prowadzą. Mimo tego, że nie lubią się tym przechwalać, to trzeba powiedzieć, że w większości przypadków jaszczuroludzie są o niebo bardziej inteligentniejsi od gnoli. W porównaniu do nich potrafią stosować liczne taktyki czy korzystać z tego sprytu, jednak nie są oni już tak zażartymi i zaprawnymi w boju wojownikami. Podsumowując, fizycznie perfekcyjni oraz bardzo inteligentni jaszczuroludzie to zdecydowanie jedna z silniejszych ras na tym świecie. Ich dwoma głównymi wadami to przesadny pacyfizm i niechęć do walki oraz fakt tego, że nie za bardzo upchają się do rozmnażania. Ilość, że tak to ujmę, podgatunków czy podras Zigasza jest na tyle duża, że nie będę każdego po kolei omawiał, bo zajęłoby to za dużo czasu. Dlatego Zigaszan mówimy sobie ogólnie. Zigaszanie powstali przez działanie Xiarvosa, który jak gdyby nigdy nic rzucił sobie potężny miecz wiecznego ognia na zachodnie brzegi Engarathu, co doprowadziło do przekształcenia całego zachodu Engarathu w ogniste pustkowia, które zamieszkiwane będą przez najróżniejsze bestie z piekła rodem. Widzicie, Zigaszanie są ludźmi, którzy zostali zabici i wskrzeszeni ponownie przez moc miecza wiecznego ognia. To właśnie ten miecz jest ich źródłem życia i energii. Zigaszanie przypominają demony więcej z niczym piekła, jednak demonami one nie są i o ile są stworzeniami z ognia i władają nim naprawdę mistrzowskim poziomie, to poza tym faktem nie różnią się jakoś bardzo od reszty ras, jakie zamieszkują Arath. Zigaszan ciężko opisać z wyglądu, ponieważ każdy Zigaszan się różni od siebie, ale patrząc na takiego ognistego typa, to od razu wie, że pochodzi z Zigaszu. Ale teraz pytanie, jak rozmnażają się Zigaszanie? Cóż, jeśli chodzi o procesy seksualne, to wszystko przebiega jak u innych. Facet ma babę i wchodzi dzidziuś. W tym aspekcie nic się nie zmieniło. Jednak problem polega na tym, że dzidziuś się rodzi martwy. Po narodzinach nowego Zigaszanina zabiera się go do świątyni, gdzie wielcy kapłani ognia odprawiają rytuał przekazania mocy, który przekazuje moc wiecznego ognia do ciał nowonarodzonych, dając im ich płomień życia. Jeśli w jakikolwiek sposób miecz wiecznego ognia zostanie zniszczony lub jego moc się wyczerpie, cały Zigasz czeka będzie zagłada. Jeśli chodzi o hierarchię mocy czy użyteczność poszczególnych Zigaszan, sprowadza się do jednego faktu. Im bliżej miecza był Zigaszanin w momencie śmierci, tym potężniejszą istotą się stał. Człowiek, który dotknął miecza wiecznego ognia w momencie śmierci, stał się władcą całego Zigaszu. Jak się domyślacie, Zigaszanie potrafią przetrwać w naprawdę gorących warunkach, lecz temperatura poniżej 15 stopni ich osłabia, a poniżej 5 zabija. Podsumowując, Zigaszanie są najbardziej zróżnicowaną rasą na Arathie i zdecydowanie się najbardziej od innych istot wyróżnią. Są niesamowicie potężni, ich umiejętności ognia są godne podziwu i pozazdroszczenia, lecz ich wrażliwość na niską temperaturę oraz słaby punkt w postaci miecza wiecznego ognia oraz ich wewnętrznego płomienia sprawia, że o ile są silni, to bardzo łatwo ich pokonać przez istoty, które po prostu myślą i wiedzą, co mają robić, żeby ich pokonać.
Elfy są pierwszymi mieszkańcami Wiecznego Królestwa Andaloru. Stworzeni przez Mirandę, elfy przez całą swoją historię znane były ze swojej szlachetności, piękności oraz korupcji. Oj cholera potężnej korupcji oraz tego, że nieraz potrafili się podzielić i sobą rywalizować o byle co. Elfy z wyglądu są pięknymi, wyprostowanymi, smukłymi, białymi istotami, są niewiele niższe od ludzi i dojrzewają do około 150 lat. Zazwyczaj noszą na sobie różne bogate szaty i suknie. Mają bzika na punkcie harmonii świata i żywiołów na tyle, że są w stanie wejść w wojnę z każdym regionem czy istotą, która tą harmonię próbuje zaburzyć. Elfy są oczywiście znane ze swojej szybkości, zwinności i celności, ale w porównaniu do jaszczuroczłeków to ciężko takiego elfa nazwać jakkolwiek zwinnym. Też są głównie używani jako strzelcy w armii andalorskiej, ale potrafią też bardzo dobrze bić się na blisko. Mimo swoich wad elfy mają straszne poczucie wyższości, uważania, że Andalor to jest nieperfekcyjne miejsce, mimo tego, że tak nie jest. I teraz odpowiadając na pytanie, istnieją na tym świecie mroczne elfy, ale normalne elfy i te mroczne są praktycznie takie same. Mroczne elfy mają jedynie wyraźne czarne elementy w niektórych częściach ciała i są bardziej blade, poza tym zachowują większość cech. Gdyż mroczne elfy to elfy, które poddały się rytuałowi splugawienia i zaczęły służyć Searinoxowi, traktując go i inne czarne smoki jako swoich bogów. Podsumowując, o ile elfy są pięknym i szlachetnym ludem i potrafią się skutecznie bić z determinacją i oporem, to są one też w gruncie rzeczy strasznie skorumpowane i zawistne. I większość elfów ma strasznie wybujałe ego. Centaury, pół konie, pół ludzie, którzy pochodzą ze wschodniej, o wiele bardziej dzikiej części wyspy Riara. Ich powstanie też jest owiane tajemnicą, chociaż prawdopodobnie było to spowodowane ingerencją bytów trzecich. Przez trudne warunki tysiące lat temu duża populacja centaurów emigrowała ze swego domu do Wiecznego Królestwa Andaloru, gdzie tam zaakceptowali kulturę elfów i postanowili z nimi współżyć w harmonii. Centaury z racji bycia półkońmi są niezwykle szybkimi stworzeniami, są one powszechnie używane jako andalorska kawaleria. Najbardziej znanym oddziałem kawalerii jest tak zwany oddział srebrzystych mścicieli, którzy są uważani za najlepszych kawalerzystów na całym Arathie. Poza walką centaurów głównie zajmują się rolnictwem. Ich populacja w zdecydowanej większości mieszka na wsiach, gdzie zajmują się uprawianiem swej ziemi i zaopatrywaniem Andalorów w jedzenie. Poza tym zajmują się często pracami gońców czy kurierów, są raczej ludem prosto myślącym, nie za bardzo zajmującym się myśleniem i rozmyślaniem na temat sensu życia. Wolą raczej pracować i zajmować się swoim fachem. Ludzka część centaura jest opisywana jako bardzo piękna i czarująca, nawet bardziej od elfów. Niestety centaury mają jedyną szczególną wadę, mianowicie ich ciała wyczerpują się szybciej i centaury mogą maksymalnie osiągnąć około 60 lat do śmierci, a dojrzewają natomiast w wieku 9. Już natomiast w wieku 30 lat centaury mogą odczuć liczne bóle stawów czy znaczne osłabienie spowodowane wyczerpaniem ich siły. Podsumowując, o ile centaury z racji swojej szybkości są silną i użyteczną w boju i w życiu codziennym rasą, to fakt tego, że po 30 potrafią stracić większość swoich sił, sprawia, że żeby zachować ich użyteczność, centaury muszą mieć bardzo duży przyrost naturalny.
Dawno temu, podczas powstawania inteligentnych ras, Argot stworzył dla siebie wojowników z magmy, elderów. Duża część z nich jednak wolała się zbuntować przeciwko swemu twórcy. Za karę Argot podarł im słabe śmiertelne ciała i wygnał ich na wieczną tułaczkę po zimnym Jontanarze. Dopiero gdy nadeszło pokolenie, które miało nic wspólnego z grzechami rodziców, Argot wybaczył elderom i podarował im smykałkę do rzemiosła oraz dużą odporność na temperaturę. I tak właśnie narodziły się pierwsze krasnoludy. Wygląd krasnoludów raczej każdy dobrze zna. Małe stworzenia o długich i dostojnych brodach i włosach, mające niezwykłe umiejętności do majsterkowania, a w szczególności do kucia wspaniałych broni i pancerzy. Oczywiście lubią też walczyć. Krasnoludy może nie są najzwinniejsze i posiadają bardzo wolne ruchy, ale trzeba im powiedzieć, że te istoty są czystą kupą mięśni i wbrew pozorom mają niezwykłą siłę. Oczywiście zdecydowana większość część społeczeństwa krasnoludów zajmuje się rzemiosłem. To z tej krainy sprowadzane są najlepsze pancerze, miecze, garbowane skóry, przetopione minerały itd., itd. Za długo by wymieniać. Największą wadą krasnoludów poza ich dosyć niewielką wysokością oraz bycia strasznie wolną rasą jest zdecydowanie ich podejście do życia. Krasnoludy to straszni pracoholicy i często przepracowują i zamęczają swoje schorowane już ciała. W teorii przeciętny krasnolud powinien dożyć do około 90 lat. Tymczasem przeciętny krasnolud żyje około 40 lat. Podsumowując, krasnoludy są bardzo pracowitą, zaradną i silną rasą. Potrafią wytwarzać przedmioty o niesamowicie dużej jakości, lecz niestety ich powolność, podatność na choroby i pracoholizm sprawiają, że bardzo wiele krasnoludów umiera już w młodym wieku. Trzeba powiedzieć, że krasnoludom przydałoby się wytłumaczyć, że życie to trochę więcej niż praca i śmierć. Jontarowie to elderowie, którzy nie sprzeciwili się Argotowi i w zamian w nagrodę Argot podarował im niezwykle potężne i odporne na zimno ciała. Powiedział, że od tej chwili kraina należy do nich, wtedy właśnie powstała rasa Jontarów, a sama kraina, którą władali, została nazwana Jontanarem. To dosłownie możemy przetłumaczyć na krainę gigantów. Jontarowie to olbrzymie stworzenia o niezwykłej sile, silności i odporności. Ich skóra jest w stanie przyjąć niezliczone ilości ran i wytrzymać w naprawdę ekstremalnych warunkach. Ich ryk potrafi powodować lawiny, a ich ciosy potrafią łamać w pół góry. Tak samo jak krasnoludy są oni wielką górą mięśni oraz posiadają naprawdę majestatyczne brody i włosy. Mimo swojej ogromnej siły są pacyfistycznym ludem i prawda jest taka, że mają w dupie to, co się dzieje na świecie. Wolą żyć spokojnie na swoim skrawku Jontanaru, gdzie tam polują, uprawiają ziemię i hodują zwierzęta. Sami produkują sobie wszystko, czego potrzebują. Oddali resztę Jontanaru do użytku krasnoludom i hurftom, bo tak naprawdę wystarczy im ten mały ich terenik. Jednak jak ktokolwiek będzie śmiał kwestionować ich władzę nad tą krainą, spotka się ich z bolesnym i śmiercionośnym gniewem. O ich sile opowiada legenda, jakoby armia 5000 mrocznych elfów weszła na tereny Jontarów, by je zająć dla siebie. Przeciwko nim wysłano tylko 5 przeciętnych wojowników. Po około 30 minutach rozbita armia mrocznych elfów uciekała w popłochu, a Jontarowie byli jedynie znudzeni. Jedyną wadą tych muloków jest ich prymitywna wyjątkowo kultura, której powodem jest brak naturalnych godnych przeciwników. Podsumowując, Jontarowie są niepokonani, a każdy, kto śmie rzucić im wyzwanie, musi się liczyć z ich nieokiełznaną siłą i potęgą. Jedynymi trzema wadami tej rasy jest tak naprawdę ich przesada neutralność, pacyfizm oraz ich zacofanie kulturowe. Ale zaraz, jak to prawie niepokonani? No cóż, istnieje jedna rasa, którą nawet Jontarowie nie chcą rozwścieczyć.
Tytani to istni królowie gór Amra, stworzeni przez Titaniusa, a Tytani pierwotnie byli, no, że tak to ujmę, niedorozwinięci. Bali się wszystkiego, nie potrafili myśleć samodzielnie i mimo swojej ogromnej siły i rozmiaru nie przetrwaliby sami. Titanius po zauważeniu swego błędu poczuł się odpowiedzialny za swoje dzieci i za pozwoleniem władców żywiołów stąpił on z dalekich światów i zabrał swoje dzieci na szczyt Tytanów, gdzie tam założył dom dla wszystkich Tytanów i tam rozpoczął nauczanie swych dzieci. Tytani są półtora raza więksi od Jontarów i posiadają od nich jeszcze większą siłę, ale za to są mniej zwinni. Tytani za sprawą nauk Titaniusa stali się jedną z najmądrzejszych ras na Arathie, a gdy młody Tytan osiągnie pełnoletność, Titanius podarowuje takiemu dzikowi część swojej boskiej mocy, przez co Tytani mogą władać mocą piorunów, ale przede wszystkim Tytani są znani jako mistrzowscy stwórcy artefaktów. Większość potężnych przedmiotów tego świata zostało wykutych na szczycie Tytanów. Sami Tytani wyposażają się oczywiście w artefakty, na przykład te skrzydła nie należą do nich naturalnie, są one przymocowane do pancerzy, które noszą na co dzień, dzięki czemu potrafią latać. Tytani nie mają wad i zdają sobie z tego sprawę władcy żywiołów, którzy zakazali osiedlania się Tytanom poza górami Amras oraz nie mogą nikogo atakować, mogą jedynie brać udział w konfliktach obronnych, np. wojna bogów. Jedynymi istotami, które mogą rzucić wyzwanie Tytanom, to czarne smoki serii Noxa. Zresztą Tytany owych smoków nienawidzą. Podsumowując, Tytani są najpotężniejszą rasą na całym Arathie. Gdyby nie ograniczenia władców żywiołów, moglibyśmy urządzić Arathem. Nikt nie śmiał rzucić im wyzwania i kwestionować ich siłę. Oczywiście nikt poza czarnymi smokami. No i to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście nie są to wszystkie rasy, dlatego w niedalekiej przyszłości pojawi się kolejna część Encyklopedii Arath, w której opiszę wam resztę ras Engarathu. A na razie mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się w następnym odcinku Encyklopedii Arath. Do widzenia.
Wiadomość od
Krasnoludów!
Piwo, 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 piwo.